Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jesteśmy dzisiaj na niedzielnym nagrywaniu. Taki trochę szok. Dzisiaj niestety z przyczyn osobistych i z planów mojej dziewczyny wyszło na to, że nie jestem na strzelaniu. Chociaż chłopaki się strzelają, z tego co wiem, właśnie prawdopodobnie w tej chwili. Ale ja nie mogłem pojechać, więc wykorzystuję ten czas w inny sposób i nagrywam po prostu zaległe filmy. I właśnie nagrywam jeden dość ważny film, bo jest to podsumowanie po prostu misji Afganistan, bo zawsze staramy się po tych zlotach nagrać jakiś filmik taki podsumowujący, jak się bawiliśmy, opowiedzieć coś, powiedzieć, czy jedziemy za rok i tak dalej, i tak dalej. Co było fajne, co nie było fajne i tak naprawdę tyle. Jako że misja Afganistan, jeżeli chodzi o filmy z rozgrywki, dopiero będą, taki ten filmik pewnie pojawi się dopiero po nich, więc nagrywam to z odpowiednim wyprzedzeniem, póki pamięć jest jeszcze świeża, póki jeszcze nie zapomniałem szczegółów, no bo misja Afganistan była w zeszłym tygodniu, więc nagrywam to naprawdę dość szybko. Co do samej misji Afganistan, to pierwsze co, o czym muszę wspomnieć, to niestety sama jazda na misję i powiedzmy nasza frekwencja na misji. Bo to był troszkę problem, niestety. Z przyczyn często osobistych, prywatnych i tak dalej wyszło tak, ten nie mógł, tamten nie mógł, temu coś wypadło, tutaj ten miał problemy i w efekcie pojechało na misję nas 8, a zapisanych było nas chyba 15 plus fotograf, więc naprawdę wyszło słabo, jeżeli chodzi o naszą frekwencję. Nie ukrywajmy, misja jest imprezą taką dość luźną, więc ludzie nie za bardzo się spinali, żeby wychodzili z założenia chyba, że jeżeli ich nie będzie, to nic się nie stanie, bo misja jest imprezą, która nie jest nastawiona, że potrzebujesz oddziału, że jak będziesz miał połowę oddziału, to nic nie zgrasz, bo tam w ogóle czegoś takiego nie ma. To jest larp, to jest zabawa, bawimy się w cywili, więc jak jest nas mniej, to się nic nie staje. I tutaj jak najbardziej mieli rację. Jeżeli miałbym wybierać, powiedzmy, na jaki zlot bym miał nie pojechać w sytuacji, że coś mi tam wyskakuje, i miałbym do wyboru na przykład jakiś Milsim, a misję Afganistan, to z przykrością w moim osobistym podejściu prędzej pewnie zrezygnowałbym z misji Afganistan, bo wtedy miałbym wrażenie, że brak mnie nie odbije się tak na pozostałych graczach, więc będą oni po prostu mniej w plecy. Wyszło jak wyszło, do tego wypadł nam też Saiko, więc niestety nie pojechał z nami też Landek. Landek został w Olsztynie, bo nikt z nas nie miał uprawnień, żeby go po prostu pociągnąć. Bo trzeba mieć uprawnienia na te ciężkie przyczepy. Nikt z nas nie ma, nikt z nas z takimi przyczepkami nie jeździł, więc niestety był to problem. Tyle dobrze, że ja pojechałem swoim nowym autkiem, które stoi tam. Na temat tego autka jeszcze pewnie kiedyś coś nagramy, ale nie dzisiaj, bo ono jest jeszcze na razie taki kompletny stok, a ja chcę je trochę jeszcze tak ufajnić, tak? I wtedy dopiero pewnie nagram o nim film.
No ale to już pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o misję, jeżeli chodzi o powiedzmy naszą frekwencję, o to jak to wyszło. Do tego misja w tym roku zaczynała się wcześniej. Zazwyczaj misje zaczynały się o 22. W tym roku misja zaczynała się o 15 albo 16. Nie jestem w tej chwili pewny. I odprawa początkowa, inauguracja imprezy była na godzinę 13 przewidziana. Efekt był taki, że myśmy wyjechali bardzo, bardzo wcześnie, żeby jakkolwiek zdążyć na rejestrację i tak dalej. Oczywiście jakbyśmy się spóźnili, to dalej by nas zarejestrowano, ale mi bardzo zależało, żeby pojawić się na tej inauguracji, na apelu początkowym i tak dalej, bo to jest dla mnie osobiście takie, jakby to powiedzieć, wyraz szacunku do organizatorów, żeby się po prostu na tym pojawić, żeby mieć jakiegoś tam przedstawiciela, nawet nie mówię, że wszyscy, ale żeby powiedzmy z każdej ekipy ktoś się tam pojawił, żeby ten organizator, który będzie to wszystko opowiadał, tłumaczył zasady i tak dalej, nie mówił do pustego placu, tylko żeby faktycznie ktoś tam był, bo to jest dla mnie po prostu w dobrym guście wobec organizatorów. Najnormalniej w świecie. I udało nam się. Dojechaliśmy co prawda z półgodzinnym opóźnieniem, bo byliśmy na 13:30 na miejscu. Było pewne opóźnienie apelu, więc załapaliśmy się. I super, bo naprawdę bałem się, że nas to minie, że nie będzie tam naszego żadnego przedstawiciela i byłoby mi bardzo smutno w tej sytuacji, ale na szczęście udało się, że byliśmy. I teraz co do samej, powiedzmy, naszego obozowania na misji, bo to chyba ten drugi element, który trzeba poruszyć, to my mieszkaliśmy w Ruchach. Była to wioska wysunięta najbardziej na południowy wschód? Chyba tak. Nie jestem pewien, kurczę, bo powiem szczerze, nie mogę sobie teraz przypomnieć, jak mapa była ustawiona. No bo byliśmy tak naprawdę w rogu mapy. Zaraz koło nas była baza Any, którą często ktoś tam atakował, w której często coś się tam działo, ale my żyliśmy sobie na uboczu, nikomu nie wadziliśmy, ale do bazy Any mieliśmy naprawdę blisko. Do tego nasza wioska, ze względu na powiedzmy swoją dość urozmaiconą topografię, co pewnie widzieliście na filmach, była podzielona na trzy tereny. Była część środkowa. My byliśmy w takiej bocznej takiej niecce, w dolince takiej, też było tam, to był nasz obóz naszej ekipy. I plus była ekipa z gór, która była na takim podwyższeniu i tam też mieli swoje namioty, więc mieliśmy takie trzy części terenu, gdzie byli polokowani mieszkańcy i wioska liczyła około 25 osób. Chyba nie więcej, może 26, 27, ale chyba nie więcej. Chyba 25 osób to maks. Nie było dużo. Ogólnie wioska nie była zbyt liczna. Była mała. Niedużo też w tej wiosce było takich atrakcji, bo tam była kuźnia, tam też wypiekali jakieś podpłomyki i tak dalej, ale nie było tam jakichś straganów, stoisk, tego nie było za dużo. Czy w zeszłym roku Ruch był w samym centrum, była to ta główna wioska, a w tym roku zrobiono pewną zamiankę z bazarakiem I w efekcie Bazarak był naprawdę stolicą i tam naprawdę dużo się działo, natomiast Rukach wylądowała na obrzeżach, no i tam już działo się nie za dużo. Siłą rzeczy. W przyszłym roku pomyślimy coś, bo chcemy to poprawić, bo naprawdę chcielibyśmy też postawić jakiś stragan, też coś wymyślić, bo w tym roku był plan, że będziemy coś robić, ale ze względu na to, że z tą frekwencją po prostu nie wypaliło, to cały ten plan się po prostu rozpierniczył i tyle z tego widzieliśmy. Ale w przyszłym roku coś o tym pomyślimy. Co do samego scenariusza, to tutaj już muszę od razu pochwalić organizatorów, bo nie ukrywam, że nie spodziewaliśmy się tego, zazwyczaj byliśmy przyzwyczajeni, że zadania dla cywili to są takie zróbcie mak, bo trzeba posiać, upilnować i zebrać. I to jest tyle, przewieźć go z punktu A do punktu B. Albo zróbcie coś tam. Ale resztę, jeżeli chciałeś coś mieć ciekawego, jakieś zadanie, jakąś ciekawą interakcję, to musiałeś na to wszystko sam wpaść. Musiałeś mieć jakiś pomysł, a to ukradnijmy beczkę, a to powiedzmy, dogadajmy się z Waylandem, może postawimy gdzieś tam kopalnię i tak dalej. W tym roku wyglądało troszkę inaczej. Pomijam element kopalni i Waylanda, bo to działało dużo lepiej niż w zeszłym roku, bo ktoś tam znalazł, ktoś wydobywał i tak dalej, więc to jak najbardziej działało. Wiem, że od nas Przemas z Marianem znaleźli kilka punktów i sprzedali informację Waylandowi, gdzie można wykopywać ropę, wydobywać ropę. Nas to troszkę minęło, bo my mimo, że mieliśmy informacje, to nigdy nie załapaliśmy się na to, żeby to fajnie spylić, więc niestety tutaj było troszkę gorzej. Przemas z Marianem chodzili tak troszkę zawsze oddzielnie, tak? Chodziliśmy często grupą, ale często Marian i Przemas gdzieś tam sobie pobocznie gdzieś latali. Zresztą zarabiali tyle pieniędzy, ja nie wiem, oni to pieniądze to chyba drukowali gdzieś tam pod nosem. Ale do pieniędzy jeszcze wrócimy. Co dalej? Ale w tym roku, jak już mówiłem, wyglądało trochę inaczej. Po pierwsze, były koperty z zadaniami. Autentycznie cywile dostawali co jakiś czas kopertę z zadaniem. Część cywili, nie wszyscy, ale na przykład ja dostałem na samym początku kopertę, że jestem kontraktorem amerykańskim i jako że ISAF się wycofuje z Afganistanu, to mogę się wycofać razem z nimi. Mam dostać się do odpowiedniego punktu i zostanę stamtąd ewakuowany. I to było naprawdę fajne zadanie. Niestety od nas z ekipy dostało to 2 z 8 graczy, więc siłą rzeczy no część ludzi po prostu z nami się poszwendała i tak dalej, odprowadziła nas, ale ostatecznego tego elementu po prostu nie mieli okazji zobaczyć. Ja to oczywiście postarałem się nagrać, ale działo się to już późno wieczorem, prawie że w nocy, więc nie było to takie super. Ale to było pierwsze zadanie dla cywili. Potem drugie takie, powiedzmy, fabularna część dla cywili to była choroba i tak samo było jakaś tam coś jak COVID, tak? I dostawałeś kartę i tam było, że jesteś chory, w takim czasie dzieje się to, w takim czasie dzieje się to, tu możesz kogoś zarazić, jeżeli kogoś zarazisz, to musisz mu to powiedzieć i tak dalej, i tak dalej. I to była cała ta Powiedzmy część fabularna związana właśnie z pandemią. I to chyba tyle, bo na ostatni dzień też coś było, ale nie kojarzę. Dodatkowo, oczywiście, tak jak mówiłem, było wydobywanie surowców, dogadywanie się z Waylandem, ale były też jeszcze zadania przygotowane przez archeologów, którzy byli w okolicy wioski Kanis i oni też mieli całkiem fajną linię fabularną. Co prawda ja tego osobiście nie liznąłem, po prostu nie trafiłem na nic takiego, ale wiem, że to też była fajna linia fabularna i ogólnie fabularnie w tym roku dla cywili było o niebo lepiej. O niebo lepiej. Dużo lepiej. Bo naprawdę było co robić. Jeżeli ktoś nawet nie miał pomysłu na siebie, ale się troszkę zaangażował i poszukał tych zadań, poprosił o zadanie orga i tak dalej, to było co robić. I to była bardzo duża zmiana na plus. Naprawdę, szczerze, byłem trochę w szoku. Kaspar był chyba najbardziej z nas wszystkich w szoku. To tak, co do samych wiosek, to tak jak mówiłem, Bazarak był największą wioską, tam się najwięcej działo, tam były stragany, stoiska, gazety. Notabene w jednej gazecie był wywiad ze mną, który został przygotowany odpowiednio wcześniej. Ogólnie naprawdę pod tym względem oczywiście jak zawsze cywile, gracze stanęli na wysokości zadania, przygotowano to bardzo fajnie. Ta kuźnia u nas w wiosce też była super przygotowana, bo chłopaki tam faktycznie coś robili, bo zaczynają od kawałka metalu, potem jakieś tam okładziny, to potem szli... No powiem szczerze, robiło to naprawdę wrażenie. Nie wiem, na ile robił to faktycznie, a na ile tylko inscenizował, ale wychodziło to fajnie. Do tego jeszcze były te takie fabularne wstawki z szejkiem, który jeździł po wioskach, miał te wypowiedzi. Ja mam nadzieję, że to wszystko się ładnie nagrało, bo naprawdę było na co popatrzeć, było co robić, było w czym uczestniczyć. Naprawdę pod tym względem to była pierwsza misja, gdzie naprawdę mieliśmy co robić. Bez żadnego problemu, bez organizacji sobie samemu czasu wcześniej, przygotowaniu, naprawdę mieliśmy co robić, więc było super, bo tam i były ambasady, było wszystko. Po prostu pod tym względem chyba najlepsza misja ever. Co do takiej ogólnej fabuły, że tam przejęcie przez talibów i tak dalej, tutaj było troszkę... Ja tej tematyki nie za bardzo liznąłem, potem tam chłopaki mi, głównie Kaspar tłumaczył, co się wydarzyło i tak dalej. Powiem jeszcze, jeżeli chodzi o tą kwestię organizacyjną co do cywili i tak dalej, to jest ekonomia. I niestety ekonomia w tym roku była, ojej, była słaba. Co prawda troszkę inaczej wprowadzono na przykład broń dla cywili, bo cywile zaczynali tak naprawdę bez naklejek na broń, czyli ta broń fizycznie nie grała. Nie była tak jakby w grze. Mieliśmy ją schronowaną, była oplombowana, że została schronowana, natomiast nie mogliśmy jej używać, bo tak jakby ona fizycznie nie istniała. I dopiero mogliśmy sobie tą broń wykupić. Było to dobry zabieg ze względu na to, że przesunęliśmy w czasie posiadanie broń przez cywili.
Nie było tej sytuacji, że ktoś przyjechał sobie z 7 replikami i po prostu przez całą grę mógł sobie biegać i najwyżej sobie zmieniał repliki. Bo mu powiedzmy z tej zdjęli naklejkę, to sobie brał kolejną. Tego nie było. I trzeba było każdą broń sobie wykupić i moim zdaniem to był bardzo dobry pomysł. Znaczy było to też nie tanie, ale problem był w tym, że bardzo szybko byliśmy bardzo, bardzo bogaci. I wiem, że nie tylko my. Bardzo dużo pieniędzy rozdawał szejk i moim zdaniem stanowczo za dużo, bo jak się ktoś dobrze zakręcił i tak dalej, to jeżeli trafił na szejka, jeszcze jak zanim trochę pojeździł po różnych wioskach i trafił na niego kilka razy, to bardzo szybko wygenerował sobie z 12 tysięcy Afgani, gdzie za 2,5 tysiąca można było wykupić karabin, za 2000 czy za 1000 można było sobie wyrobić zezwolenie na broń już. Tak legalnie, że jako cywil mogłeś nosić broń, więc to było troszkę za łatwe i tej kasy było troszkę za dużo. Co więcej jeszcze do tematu broni, to jeszcze zwrócę na jedną rzecz. Znowu to samo, ja bardzo czekam, aż ludzie wreszcie zaczną czytać regulamin i dotrze do nich, że jeżeli na broni nie ma naklejki, to znaczy, że to nie jest broń, ona nie istnieje. Bo mieliśmy sytuację, kiedy została jedna osoba przeszukana przez ISAF, znaleźli u niego broń i mimo tłumaczenia, ale ta broń nie ma naklejki, ona nie istnieje i tak dalej, to był problem. I się do chłopaka czepiali, rzucali i tak dalej, i tak dalej. Nie rozumieli, że to jest larpowo, ona nie istnieje. Gościu ją po prostu miał ze sobą, nie mógłby jej fizycznie użyć w grze, przynajmniej legalnie. Mam nadzieję, że nigdy by jej nie użył, ale no był z tym problem. Kolejnym elementem to jest nasz udział w fabule i tak naprawdę nie był on zbyt duży. Poza tym początkowym zadaniem, w którym mieliśmy być ewakuowani i tak dalej. Potem mieliśmy to zadanie z pandemią, które nas nie dotyczyło, bo nie dostaliśmy tych kart. Zresztą byśmy kurde chyba nie chcieli. Ale ostatniego dnia dostaliśmy jeszcze takie zlecenie i mieliśmy fajny pomysł na to, bo postanowiliśmy, że w naszej ekipie mamy syna, taką maksywę i jest też ojciec, ale ojca pomińmy w tej historii, bo nie jest nam potrzebny. Więc mieliśmy syna i nawet ma na plakietce napisane syn. <laughs> Więc temat perfekcyjny. Próbowaliśmy to niestety mimo naszych naprawdę trudnych starań, protestów pod bazą ANA, załatwieniu nawet ambulansu, który miał zbadać powiedzmy zgodność genetyczną ojca i syna, znaczy dowódcy ANA i syna, żeby potwierdzić jego ojcostwo. No niestety nie wyszło, bo w momencie, kiedy my już byliśmy pod bazą, robiliśmy protest i myśleliśmy, że wszystko nam się uda, to ANA wyjechała, stłumiła nasze protesty, zostaliśmy nawet ostrzelani, nawet syn został ranny, więc no, wyszło jak wyszło, a dowództwo i cała ANA sobie pojechało atakować bazę talibów. No niestety trudno się mówi, ale do tematu wrócimy za rok, bo planujemy to w przyszłym roku pociągnąć. I to jest pierwszy podpunkt planu na przyszły rok, czyli od razu jak to się domyślić, w przyszłym roku planujemy jechać. Jak najbardziej planujemy jechać, tym bardziej, że ma być nowy teren, ma być jeszcze fajniej. Zobaczymy, jak to organizator, czy da radę jeszcze poprawić to, co było w tym roku, bo już było naprawdę rewelacyjnie.
Bo choćby to, że były tojtoje sprzątane regularnie co rano i jak rano wstałeś gdzieś tam koło 8 i poszedłeś sobie na górę, bo dosłownie nad naszą wioską stały tojtoje nasze, to mogłeś wejść do pachnącego poziomkami tojtoja. Zazwyczaj pachnął czymś innym, nie? Ale naprawdę ja wchodzę do tojtoja, tojtoj wymyty, pachnący, mówię wow, jestem pierwszy. <laughs> Po prostu wygrałem życie w tym momencie. Nie wiem, czy organizatorzy dadzą radę poprawić ten standard, ale naprawdę w przyszłym roku planujemy jechać. Mam nadzieję, że już wszystko nam się wynormuje, że pojedzie nas więcej, że pojedziemy fajniejszą ekipą, że pojedziemy z autem, że pociągniemy tegoroczne wątki fabularne. Oby się to wszystko udało. Więc taki jest plan. A co z tego wyjdzie, to się okaże. Zobaczymy. <laughs> Tak czy inaczej. Jeżeli macie jakieś pytania, macie jakieś wspomnienia z misji, sami na tym byliście, albo nas widzieliście, albo z nami rozmawialiście, albo chcecie o czymś wspomnieć, co się działo, czego ja nie wiem. Bo bądźmy szczerzy, nie byłem w wielu miejscach, nie widziałem wielu rzeczy, a obstawiam, że tych historii jest masa. Wiem, że jest masa tych historii na Facebooku, ale ja fizycznie nie mam czasu tego czytać, a jak będziecie to umieszczać w komentarzach, to prawdopodobnie wtedy będę zmuszony znaleźć na to czas. Więc jeżeli tylko macie taką chęć, chcecie się czymś podzielić, to zapraszam. Serdecznie zapraszam na dół do komentarzy. Piszcie, ja przeczytam, może coś odpowiem, może coś uściślę, może coś dopowiem też z tego mojego tutaj gadania. Więc to tyle tak naprawdę na tą chwilę. Ja bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie. Mam nadzieję, że szybciej niż na następnej misji Afganistan.